Rok Świni. Nowy event, nowy Shiny. Zapraszam. Także mamy nowy event, który rozpoczął się wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej. No jest to event z okazji Roku Świni, także będzie on trwał do trzynastego lutego do godziny dwudziestej drugiej i wraz z tym eventem mamy zwiększony spawn właśnie Spoinka, Rataty, Miltanka, Electabaza, Buneary, Dratini, Ekansa, Ponity, Mareepa, Mankey, Torchica i Poochyeny. I oczywiście nowym Pokemonem Shiny dostępnym w grze jest Shiny Spoink i jego ewolucja Shiny Grumpig. Także wiele osób już zgłaszało, że złapali swojego Shiny Spoinka. No mi niestety się jeszcze nie udało. Mam nadzieję, że złapię. Dajcie znać w komentarzu, czy wy już złapaliście swojego Shiny Spoinka. I tak jak możecie zauważyć tutaj na obrazku, te dwanaście Pokemonów ma swój zwiększony spawn. Także jak już mogliśmy zauważyć, pojawiają się one częściej na mapie i w pobliżu, na nearby. No i z tych dwunastu Pokemonów mamy tutaj szansę na Shiny właśnie nowego Spoinka, Dratini, Ponity, Mareepa i Poochyeny. Co do Poochyeny, o, Spoink, Shiny check, nie Shiny. <laughs> Co do Poochyeny, ostatnio udało mi się złapać drugiego Shiny, także robimy od razu ewolucję, żeby tutaj uzupełnić mój Shiny Pokédex. Shiny Mightyena, no i jest, spoko. Ale wraz z eventem mamy też dodatkowe bonusy. Jest to dodatkowy podwójny exp za łapanie Pokemonów oraz podwójny exp za ewolucję. Czyli teraz tutaj, jeżeli wrzucimy sobie Lucky Egga, normalnie mamy za ewolucję pięćset expa, z Lucky Eggiem mamy tysiąc expa, a wraz z tym eventem ewolucja z Lucky Eggiem otrzymamy za nią dwa tysiące expa. Także w ciągu tych trzydziestu minut możemy zrobić około osiemdziesięciu ewolucji. Ja ostatnio zrobiłem siedemdziesiąt pięć, to było dzień przed eventem, także siedemdziesiąt pięć tysięcy expa straciłem. Ale warto pozbierać sobie te właśnie Pokemony takie, które mają najmniej candy do ewolucji, czyli jakieś P J, Caterpie, Weedle i włączyć Lucky Egga, porobić ewolucję przez te pół godziny i mamy sporo, sporo expa do czterdziestki na przykład, jeżeli ktoś jeszcze nie wbił. Dodatkowym bonusem jest też ponoć zwiększona szansa na Lucky Pokemona z trade'u. No ja dzisiaj zrobiłem około dwudziestu trade'ów i wyszedł tylko jeden Lucky, także jak dla mnie to jest normalny rate.
Może wy będziecie mieli więcej szczęścia, ale tak jest tutaj napisane, że mamy tutaj zwiększoną szansę na Lucky Pokemona z trade'u. Z Pokestopów możemy też zdobyć nowe zadanie. Jest to stradowanie dziesięciu Pokemonów z przyjacielem i za to zadanie otrzymujemy Chimchara. Chimchar z pewnością będzie miał w przyszłości swoje Community Day, także warto parę takich zadań sobie powykonywać i jakąś dobrą I V-kę Chimchara zachować właśnie na takie Community Day. Także podsumowując, event trwa do trzynastego lutego do godziny dwudziestej drugiej. Mamy nowego Shiny Spoinka. Te tutaj dwanaście Pokemonów, które widzicie, mają swój zwiększony spawn, dwa razy exp za łapanie Pokemonów, dwa razy exp za ewolucję, zwiększona szansa na lucky Pokemony z trade'ów, zwiększona i nowy Field Research z Pokestopów, stradowanie dziesięciu Pokemonów z przyjacielem. Mamy Chimchara, także ja na pewno będę polował na Shiny Spoinka. Może zrobimy taki odcinek z y, jakiegoś dnia, gdzie polujemy na Shiny Spoinka. I Shiny Ponyta mi brakuje, bo mam tylko Rapidasha, wtedy złapałem tylko jedne, jedną Ponitę Shiny. Także na pewno chciałbym jedną złapać, żebym po prostu ją miał w swoim boksie na Pokemony. Ale jakaś Shiny Dratini z dobrym I V by się przydała akurat na Palkię, na kontrę, żeby wymaksować. Zobaczymy. Dajcie znać, co wam brakuje Shiny z tego eventu i na co będziecie polować w komentarzach. A no i jeszcze bym zapomniał, są nowe boksy w sklepie. Także Ultra Box jest nawet, nawet, nawet spoko. dwanaście raid passów, jeżeli chodzi o rajdowanie, plus te wszystkie inne rzeczy. Great Box już chyba wygląda słabiej i Special Box to już w ogóle tragedia. No moim zdaniem Ultra Box jest nawet, nawet spoko. I jeszcze chciałem się cofnąć do informacji sprzed kilku dni, gdzie niektóre Pokemony otrzymały nowe ataki. I tak jak mogliście zauważyć w poprzednim odcinku, gdzie pisałem Breloom R I P, to R I P dlatego, ponieważ Breloom z Grass Knotem nie jest już numerem jeden, jeżeli chodzi o trawiaste Pokemony. Jest nim teraz Roserade. Roserade otrzymała również atak Grass Knot, także ja już tutaj parę ewolucji sobie porobiłem, moją setkę. Tak w sumie na szybko robiłem tę ewolucję, bo myślałem, że to jakiś błąd. Także no <laughs> Nie nagrałem tego na, na odcinku, ale będziemy powoli sobie tutaj maksować, także tak jak tutaj możecie zauważyć, Grass Knot, Roserade zostaje numerem jeden, jeśli chodzi o D P S i T D O trawiastych Pokemonów. Możecie zresztą to tutaj zobaczyć. Co do innych Pokemonów, o których można wspomnieć, które dostały nowe ataki, jest nim Honchkrow, który, możecie wierzyć lub nie, ale zostaje numerem jeden, jeżeli chodzi o typ latający, przebija nawet Rayquaza. Wiadomo, w niektórych przypadkach, bo Rayquaza ma lepsze T D O niż Honchkrow, ale do czasówek, jeżeli ktoś by chciał jakiś super czas wykręcić na jakiejś trójce czy na jakimś duo, to Honchkrow będzie lepszym wyborem, ponieważ otrzymał on Sky Attack. Dalej Machamp na przykład otrzymał atak Rock Slide. Rock Slide jest najlepszym kamiennym atakiem w grze, także też ciekawy atak, jeżeli chodzi o Machampa. Ho-Oh otrzymał Hidden Powera, także możecie sobie sprawdzić, przekręcić na swoich Ho-Ohach, jaki otrzymacie atak Hidden Power. No wiadomo, najlepszy by był Fire. Ja na niektórych otrzymałem Fire, na niektórych Grass, na innych Poison, Steel. Wiadomo, ale możecie tylko raz przekręcić atak Ho-Oha na Hidden Power i już no nie zmienicie go. Taki Hidden Power zostanie, jaki pierwszy otrzymacie, także nie traćcie swoich Charge T M-ek, bo to nic nie zmieni. Z takich jeszcze ciekawszych ataków, jakie otrzymały Pokemony, na przykład Clefable otrzymała Meteor Masha, Alakazam otrzymał Fire Puncha, Starmie otrzymała Thunder i Ice Beam, Snorlax otrzymał Outrage'a, także też spoko. Raikou otrzymał Shadow Balla, Entei Iron Heada, Suicune Ice Beama, Magmortar na przykład otrzymał atak Psychic, Togekiss otrzymał Flamethrowera, no i Porygon Z otrzymał Blizzarda, także niektóre z tych ataków jest bardzo, bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o P V P, jeżeli ktoś się w to bawi. Zostawię link w opisie, jeżeli ktoś by chciał posprawdzać, jakie dokładnie ataki dokładnie Pokemony dostały, także będzie mógł sobie popróbować przy P V P. No i na dziko również możemy złapać nowe Pokemony z regionu Sinnoh, także jest to CRANIDOS, który ewoluuje w Rampardosa. Rampardos zostaje, tak jak mówiłem kiedyś w poprzednich odcinkach, numerem jeden, jeżeli chodzi o D P S kamiennych Pokemonów, także warto jakąś dobrą sztukę złapać. Także już tutaj Wam pokazuję statystycznie, jak Rampardos przebija Tyranitara, jeżeli chodzi o D P S, bo jeśli chodzi o T D O, no to wiadomo, Tyrek wytrzyma dużo, dużo dłużej, a Rampardos będzie takim glass kanonem, jeżeli chodzi o kamienne Pokemony, ale jest spora różnica, tak? osiemnaście czterdzieści jeden, Tyranitar ma czternaście przecinek czterdzieści, jeśli chodzi o D P S, także Rampardos polecam.
Mamy również Shieldona na dziko i będziemy mogli go ewoluować, jeżeli uzbieramy pięćdziesiąt candy w Bastiodona. No ten Pokémon raczej zbyt dużo nie zmieni. Ma dosyć niskie C P, bo jego maksymalne C P to tysiąc pięćset trzydzieści dziewięć. Także zbyt wiele raczej nie wniesie. No ale zobaczymy. Dalej mamy COMBEE na dziko. Nawet w sumie nie wiem, jak to się czyta. I jego żeńską formę będziemy mogli ewoluować w VESPIQUEN. Także musi być to żeńska forma, żeby zrobić ewolucję. Na dziko jest również dostępny GLAMEOW i jej ewolucja PURUGLY. Tutaj też wymagane jest pięćdziesiąt candy do ewolucji, zresztą tak jak w wszystkich czterech poprzednich Pokemonach. I teraz mamy sześć nowych Pokemonów, które możemy ewoluować z Sinnoh Stone'em. I tutaj już mogę wam troszeczkę więcej pokazać, bo jeszcze żadnego z tych wcześniej wymienionych Pokemonów nie złapałem, także jeszcze ich nie mam w Pokedexie. Ale jeśli chodzi o Sinnoh Stone'y, zobaczę w ogóle, ile ich mam. dwadzieścia dziewięć, to spoko. I dobra, mamy tak, Aipoma, którego możemy ewoluować w Ambipoma. Czekajcie, może wrzucę sobie jajko. Także Ambipom, lecimy z ewolucją. Tutaj mam dwie setki. Sinnoh Stone. Tangrowtha na razie zostawimy. Gallade'a też nie będziemy robić. No ale dobra, to za chwilę. Jest Ambipom. Nowy wpis do Pokedexu. Muszę go trochę pouzupełniać, ale jest spoko. dwa dwieście dziesięć. O. Zobaczymy później, jak tam z, u niego z atakami. Także to jest Ambipom. Następny jest Lickitung. Lickitunga na razie w sumie nie będę robił, bo mam mało candy, ale może on ewoluować w LICKILICKY. Także też zabawnie ten Pokémon wygląda, <laughs> jak widziałem. Dalej mamy Tangelę, która ewoluuje w TANGROWTH. Tutaj też na razie się wstrzymam. Może jakiś kiedyś lepszy atak otrzyma, także na razie nie będę jej robił. Yanmega i tutaj zrobimy sobie ewolucję, ponieważ mam sto procent Yanmę. Także przyda mi się tutaj bug Pokémon na pewno. Robimy sobie ewolucję, Lucky jak jest włączony, także nowy wpisik do Pokédexu. I od razu ją zmaksuję, bo potem zapomnę <laughs> albo nie będę nawet chciał jej zrobić, także od razu Yanmega jest w moim Pokédexie, spoko. Spoko wygląda, kozak. Także dobra, od razu sobie ją power-upujemy na maksa. Candy wystarczy, także lecimy. Także Yanmega ląduje w naszym top trzy, jeżeli chodzi o Pokemony robacze. Tak, Yanmega jest naszym trz-, numerem trzy, jeżeli chodzi o Pokemony robacze. Zaraz tutaj kończymy maksowanie. Jeszcze chyba dwa power-upy.
dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć. Od razu zmieńmy sobie ataki. Bug Bite. Nie Ancient Power. O matko, nie starczy T M-ek. Masakra. Dobra, jest Bug Buzz. Na pewno będzie uzupełnieniem moich robaczych Pokemonów. Muszę w ogóle spower-upować moje Pinsiry i Scizory. Także sporo power-upowania, a nie mam kiedy tego nagrać. No ale dobra, to jest Yanmega. Następnym Pokemonem jest GALLADE. GALLADE tutaj ewoluuje oczywiście z Raltsa i Ralts musi być męski. Męskiego Raltsa tylko i wyłącznie możemy ewoluować w Gallade'a. Ja mam tutaj jedną setkę męską, ale na razie też się wstrzymam na jakieś Community Day. No nie wiadomo, bo tutaj mamy i Gardevoir, i Gallade'a, także na razie nie będę ich robił, ale mam tutaj przygotowane do następnego odcinka z power-upowania na kontry, na palkie, także myślę w tym tygodniu jeszcze to zrobimy, jeszcze to zobaczycie. I została nam jeszcze ostatnia ewolucja i jest to Froslass. Froslass ewoluuje z Snoranta i Snorunt musi być też żeński. Także ja mam Snoranta żeńskiego Shiny. Tu jest męski i tu jest żeński. Mam dwa nawet żeńskie. Dobra, to to zrobimy sobie ewolucję żeńskiego Froslassa Shiny. A może zrobimy jeszcze ewolucję zwykłego, żeby <clears throat> porównać. Ten taki pasek chyba jej się tylko różni kolorem. Trochę ciemniejsze ma te swoje uszka i te niebieskie rzeczy na rączkach, czy na tej sukience. Także Shiny Froslass, spoko. I zobaczmy, tutaj mam Lucky żeńskiego, także też sobie zobaczmy ewolucję Sinnoh Stone'ów na Community Day powinno mi wystarczyć. Jeszcze będziemy mieli te gwarantowane. No ale do tego jeszcze sporo dni, także P V P będzie on. No i mamy też Froslassa. Tu jak widzicie, czekajcie, zrobimy tak. Fros, nie Gros, Fros, Fros. Shiny ma tutaj tą wstążeczkę, tak? To jest wstążeczka chyba.
Tutaj jest taka brązowa, pomarańczowa. Tu mamy taką fioletową i jaśniejsze te uszka. Spoko. Także pamiętajmy, że potrzebujemy właśnie tych żeńskich albo męskich wersji, jeżeli chodzi o ewolucję niektóre te nowe Pokemony. No i dobra, myślę, że z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli jesteś tu nowy, zachęcam również do zasubskrybowania kanału. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!